Trenerko, muszę świetnie wykonać ten skok, żeby wygrać tegoroczne mroźne zawody.
Proszę, proszę, czy to może być już ostatni raz? Niedługo lecę na Hawaje.
Jasna sprawa! Czekam na sygnał do startu.
Możesz jechać! A, ale poleciała!
Poleciała? Jak to? Dodała nową funkcję do snowboardu?
Skąd? Tak się tylko mówi, kiedy zalicza się wywrotkę, tak jak Polly właśnie te... Polly!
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 Na wzory w kropeczki!
Maxi przemiana! Maxi przemiana! Powiedziałam Maxi przemiana! Co? Gdzie on się podział? Dopiero co?
Mini moc ujawnia się w miasteczku Littleton. Gdy medalion nos odmieni, Polly mieści się w kieszeni. Polly Pocket rządzi, kto z nią jest, nie błądzi. Marzenia twe niech nie kurczą nigdy się. Masz przed sobą przygód wiele, mocno chwytaj dzień. Polly Pocket rządzi, kto z nią jest, nie błądzi. Mini moc!
Ach, nie mogę znaleźć wyłącznika!
Za chwilę zostanie zmiażdżona!
Lila! Łyżeczka! Rzuć ją do mnie!
Świetnie sobie poradziłaś. Nie wątpiłam w ciebie ani sekundy. Co? No naprawdę.
Maxi przemiana!
Córeczko!
Słucham!
Już czas wyruszać w góry! O, cześć Lila! Shani?
Uuu, stylowy kombinezon narciarski. Polly tata wymiata.
<laughs> Dzięki, Lila. Pasował w osiemdziesiątym szóstym i pasuje do dziś. <laughs> Zaraz wyjeżdżamy!
Ja też! Niedługo mam samolot.
Moje rzeczy!
Zadbałam o to. Stylowy i praktyczny strój na każdą okazję. Och, cóż, wy przynajmniej macie gdzie zaprezentować swoje piękne stylizacje. Ja muszę zostać w domu. Jeśli myślicie, że tu jest nudno w roku szkolnym, to poczekajcie, aż wszyscy wyjadą na ferie.
Spójrz na pozytywne strony. Zostając w domu, możesz ponadrabiać oglądanie filmów, czytanie książek i pisanie historyjek.
Będę raczej odliczać czas do waszego powrotu.
Nie martw się, będziemy ciągle rozmawiać. Żeby wygrać w konkursie, potrzebuję moich trenerek modowej i sportowej.
Przywieziemy ci super pamiątki. Obiecuję.
Jejku, perełki podkreślają moją karnację. Dzięki.
O tak! Oby góry były przygotowane na coroczną dawkę Pierce'a Pocketa.
Na to nikt nie może być przygotowany.
To miejsce nigdy się nie zmienia.
W tym cały urok.
Ostrożnie! Przypalicie sobie tyły.
Babciu, już jesteś!
Obiecałam, że nie opuszczę już ani jednej wycieczki w góry.
Nie traćmy czasu! Chodźmy do jacuzzi, potem na lodowisko i znowu jacuzzi. Potem wystawa figur lodowych, a wszystko przed wieczorną, relaksującą kąpielą w jacuzzi.
Podoba mi się twój tok rozumowania.
Jest taki uroczy! Jak ma na imię?
Eee, Paxton to mój młodszy brat. A ty pójdziesz ze mną. Hej, jesteśmy prawie identyczni, te same geny.
Żeby zdobyć puchar, muszę poćwiczyć, szczególnie zakręty w snowcrossie.
Pozjeżdżam z tobą. Włóżmy nasze zimowe skafandry i lećmy na stok.
Tak!
Tylko ostrzegam, widziałam tu dość zaciętą rywalizację.
Właśnie dlatego dużo trenowałam, zmniejszając się. Każdego roku, odkąd tu przyjeżdżamy, oglądam te zawody i marzę o zwycięstwie. W końcu sama mogę wziąć udział, więc dam z siebie wszystko. Shani, dobrze się tam bawisz?
Tak! Właśnie widziałam dwa delfiny skaczące nad łódką na tle tęczy.
Ja oglądam z Bonitą filmy i też się wyśmienicie bawię. Właśnie skończyłyśmy Kwakofobię, przejmującą opowieść o chłopcu, który boi się kaczek.
Uuu, też chciałam to obejrzeć.
Czy moje trenerki są gotowe poprowadzić pierwszy trening?
Absolutnie.
Czekaj! Pokaż mi kostium. Uuu, te gorące trendy są w stanie stopić śnieg.
Dziękuję! Trzymajcie kciuki. Kamera gotowa, mikrofon włączony. Okej, no to jazda! E, babciu? Dobrze się czujesz? Babciu!
Ja... Yy...
Dziewczyny, zadzwonię później. Babciu!
O, może wolisz napić się gorącej czekolady?
Dobrze, to nas rozgrzeje. To przecież puchar mroźnych zawodów. Ekstra!
Babciu, czy to ty?
Owszem, zgadza się. Wygrałam dwa razy, ale to było już dawno temu.
Dlaczego nic mi nie powiedziałaś?
Cóż, ponieważ ostatni turniej nie wypadł mi najlepiej. W pierwszej konkurencji moje łyżwy były wprost roztańczone. Lekkie jak piórka. Tor saneczkowy był odpowiednio śliski, a ja byłam w świetnej formie. Nadeszła ostatnia runda. Stawka była wysoka. Griselle Grande i ja jechałyśmy równo ramię w ramię. Aż nagle stało się. Moje narty znienacka zaryły w ziemię. Klasyczna wywrotka. Przewróciłam się, zgubiłam sprzęt i przegrałam konkurs. A teraz, kiedy tylko zakładam narty... Cóż...
Babciu, nie miałam pojęcia.
Wybacz, skarbie. Wszystkie wspomnienia powróciły, kiedy stanęłyśmy na szczycie tego stoku. Próbuję zapomnieć o tym upadku od ponad pięćdziesięciu lat, ale jedno pytanie nie daje mi spokoju. Jak to się stało?
Pomogę ci ponownie przekonać się do jazdy. Ale najpierw kakao. Płynna czekolada rozwiąże każdy problem.
Widziałaś tę wywrotkę? Mój sprzęt poleciał wszędzie!
No oczywiście! Twój kijek prawie mnie uderzył. Ale dzięki temu wpadłam na pomysł, jak w końcu zdobędziemy medalion. Kiedy Polly się przewróci i jej sprzęt zostanie rozrzucony po całej górze, <laughs> zbiegniemy na dół i ukradniemy medalion.
Gigi, to świetny pomysł!
Nie używaj imion! Jestem trenerka Drizel, a ty jesteś Gwendoferfia. Jesteśmy z zagranicy. A teraz musimy postarać się, żeby Polly zaliczyła wywrotkę. To będzie największy i najlepszy upadek tego roku! <laughs> Śmiej się głośniej!
Babuszka!
Już jestem! Wspominałam z babcią dawne czasy.
Jasne. Wszystko okej?
Chyba tak, ale to długa historia.
Błagam cię, tylko mi nie mów, że wspinasz się na wulkan z najpiękniejszym widokiem na ziemi.
Okej, nie powiem.
Ale to prawda, tak?
Eee, tak. No, to jesteś gotowa?
Mam nadzieję, ale nie udało mi się przećwiczyć snowcrossa. Na szczycie babcię przeszył strach. Okazało się, że też brała udział w mroźnych zawodach.
Jeju!
Super!
Nie to, że się bała, tylko że też kiedyś konkurowała. Mów dalej.
Przewróciła się, dlatego zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby wygrać to dla niej i zdobyć tytuł mistrza w imię Pocketów.
Cóż, złoty to mój ulubiony kolor i jeśli chcesz go wygrać, to bierzmy się do pracy.
Absolutnie! Uff, mamo, uważaj na stopy! Sorry, oddzwonię.
Już niebawem rozpoczniemy kolejną edycję corocznych mroźnych zawodów. Zapraszamy zawodników na pierwszą konkurencję. Łyżwiarstwo figurowe!
Gotowa, Polly?
Tak, jestem dobrej myśli.
Jeszcze jedno, najważniejsze. Pokaż strój. Idealnie.
Pamiętaj, zakończenie twojego występu jest najtrudniejsze. Pij dużo wody i rozgrzej się.
Ależ oczywiście!
Shani, dlaczego krzyczysz? Co to za dźwięk? Czy ty lecisz helikopterem?
A teraz Polly Pocket! Podwójne P, P do kwadratu!
Tak zwana aliteracja.
To lecę! Moja kolej!
Poradzisz sobie!
Dajesz, siostro!
Nie widzę, jak ci idzie, ale po oklaskach wnioskuję, że wymiatasz!
Idzie jak z płatka!
A co ważniejsze, czy sędziom podoba się twój strój?
<laughs> O nie!
Spróbuj odzyskać równowagę! Zegnij lekko nogi i rozłóż ręce!
Nic się nie stało?
Nie, przepraszam cię.
Nie martw się, skarbie. Wygrasz następną rundę.
Wygrałam! Wygrałam! Naprawdę wygrałam!
Uważaj na siebie!
Babcia dobrze mówi, jedź ostrożnie!
Sprawdzam kamerę. Jesteś?
Hej! Jest dobrze. Jak się czujesz?
W porządku, zjadłam duże śniadanie. Uprzedzając pytanie, tak, twoje smoothie bananowe też.
A batoniki białkowe na uzupełnienie energii?
Mamie, jak tam warunki?
Ułożyłam macierz zespoloną, żeby obliczyć każdy możliwy wynik tego zjazdu. Według statystyk zawodnicy mają problem z dwoma trudnymi zakrętami. Jeśli się skupisz, będziesz panować nad prędkością i mocno pochylisz przy skrętach, to unikniesz wywrotki i wygrasz zjazd.
Postaram się.
Zbliża się pierwszy zakręt. Mocno się przechyl!
Ale mi się nudzi. Pomalowałam już paznokcie czterysta razy.
Lila, cii! Polly zjeżdża saneczkami!
Ups! Dawaj, Polly!
Hej, Lila!
O! Zbliża się drugi zakręt! Zwolnij trochę! Jedziesz za szybko!
O, straciłam panowanie!
Polly, uważaj!
Mini moc! Maxi przemiana!
Widziałaś to, Shani?
Ktoś majstrował przy torze!
To niesprawiedliwe.
A, a, patrzę na waszą prognozę pogody. Nadciąga wielka burza.
Ach, i ty, pogodo, przeciw mnie?
Mogłabym sobie teraz latać paralotnią przy zachodzie słońca, ale bardziej mnie cieszy rozmowa z wami.
O, jesteś kochana.
O, Shani. Wiecie, muszę się przyznać. Mam wątpliwości co do tej rundy.
Polly Pocket! Widziałam pokazy każdego zawodnika i ty wypadłaś najlepiej. Odwagi!
Mów dalej, siostro.
Znamy ten tor jak własną kieszeń. Wiemy, gdzie są ostre zakręty i oblodzone fragmenty. Łącząc twoje zdolności z moimi wskazówkami...
I moim stylem.
Jesteśmy niepokonane! Będziemy przy tobie i pokierujemy cię. A teraz pokaż, na co cię stać. Do dzieła! Aaa! Jestem cała!
Dzięki, Shani. Czuję się lepiej. Trochę. Nawałnica się wzmaga. Jak wygląda najnowsza prognoza? Trenerko, potrzebuję cię! Shani, jesteś? Lila? Ktokolwiek!
Witamy serdecznie wszystkich uczestników! Jak na razie prowadzi Gwendo Ferfia, jednak inni zawodnicy uparcie ją gonią. Wszyscy oprócz Polly Pocket. Imię ma na medal, ale jest ostatnia w konkursie, który faktycznie się liczy. Zawodnicy, pora ustawić się na linii startu. To jest główna konkurencja! Wisienka na torcie! Kulminacja emocji, tak!
Muszę odpocząć.
Miałaś lekkiego pecha, kochanie, ale nie przejmuj się. Jeśli wygrasz ostatnią rundę, to nadal masz szansę na medal. Może nie będzie złoty, ale to i tak niemały sukces.
Jestem ostatnia, szaleje wichura i straciłam trenera. To nie ma sensu. Przepraszam cię, babciu, ale poddaję się.
Wnusiu, proszę, nie rezygnuj.
Dlaczego? Może Pocketowie faktycznie nie zasługują na puchar.
Nie chcę, żebyś obrała tę samą drogę, a właściwie ten sam tor, co ja. Nie poddawaj się. Możesz tego żałować do końca życia. Strach nie jest wyjściem.
Nie boję się, tylko... Ech, trochę się martwię, że czeka mnie totalne upokorzenie.
Trzeba kiedyś stawić czoło swoim lękom. Próbowanie jest sukcesem samym w sobie.
Dobrze, zrobię to, ale tylko pod jednym warunkiem.
Zawodnicy na miejsca! Gotowi?
O, co za emocje! Pochyl się mocno do skrętu.
Dzięki, babciu trenerko! Trzymaj się!
Uhu! Wyśmienity skok! Pocketowie oficjalnie wrócili do gry!
Co dalej?
Chwilę prosto, a potem ostro w prawo. Poradzisz sobie!
Słuchaj mnie uważnie. To bardzo istotne. Kiedy dotrzecie do połowy, Polly ma być na prowadzeniu. Powiedzmy, że weźmiemy ją z zaskoczenia. Rozumiesz?
Ale co?
Uznam, że to było tak.
Posuń się, bałwanku!
Nie zwracaj na nią uwagi, to jest twój wyścig!
Wyprzedzamy ją!
Nie, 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 nie tak miało być!
Babciu, trzymaj się! Zjedź na bok, leci prosto na ciebie!
Może użyj medalionu!
No tak! Mini moc! Maxi przemiana!
Świetny wyścig.
Dzielnie walczyłaś.
Nie mogę uwierzyć, że przegrałam.
A ja tak. Paxton też.
Hej, nie żartuj teraz. Nie w tej chwili.
Jestem z ciebie bardzo dumna. Mimo że nie wygrałaś, podjęłaś słuszną decyzję, by pomóc.
Dzięki, babciu. A ty byłaś sprytną prowadzącą. Wygramy za rok. Ale skąd się wzięła tam ta kula?
To nie była zwyczajna i przypadkowa kula śnieżna. Na pewno o coś tu chodzi. Czuję, że mam odpowiedź w zasięgu ręki.
Co to ma znaczyć?
Wygrałam, Gigi! Naprawdę wygrałam!
Bez imion, Gwen! Powiedziałam bez imion!
Gwen?
Griselle Grande. Miałam przeczucie, że coś mi się tu nie zgadza. Jak śmiesz manipulować wynikami konkursu?
Chwila. Chodzi o sabotowanie dzisiejszego konkursu, czy tego, kiedy byłyście małe?
Co powiedziałaś, młoda damo?
No, wie pani, kiedy byłyście małe, też to zrobiła. A dzisiaj wspólnie przeszkodziłyśmy Polly. Rodzinna tradycja. O, to był sekret, tak?
Jak ty możesz ze sobą żyć?
Bez problemu. Jestem świetną lokatorką.
Oszukiwałyście.
Tak, owszem, ale nic nam nie udowodnisz. Gwen i ja wygrałyśmy. Ten puchar mroźnych zawodów należy się nam!
Coś mi się nie wydaje, Griselle.
Chwila, nagrywasz to wszystko?
Całe twoje wyznanie.
Twój karnet narciarski oficjalnie stracił ważność.
Ale nic nam nie udowodnisz. Gwen i ja... Nic nam nie udowodnisz.
Oszustwo w sporcie? Więcej do tego nie dopuścimy.
Zostawcie mnie! Nie można w ten sposób traktować byłej wielkiej mistrzyni mroźnych zawodów!
To już nieważne! Odbieramy ci ten tytuł!
Osiem, dziewięć, dziesięć. Ha, tyle co u rąk, no coś takiego.
Lila, co tam? Nadal dobrze się bawisz na feriach domowych?
Jest nudno i okropnie. A ty co robisz? Chyba coś ekstra.
Nic takiego. Urządziliśmy sobie tylko piknik przy zjawiskowym wodospadzie.
Tylko nie mów, że mi też kupiłaś taką koszulę.
<laughs> O, oczywiście, że nie. Nosisz M, tak?
O, Polly dzwoni, dodam ją.
Hej! Zjeżdżam już po raz ostatni i chciałam powiedzieć, że ta wycieczka była super, ale tęsknię za wami.
Ja też tęsknię.
O, naprawdę? I ja też.
Nie uwierzycie, co się stało. Babcia znowu zaczęła jeździć. Zawody nie poszły mi zbyt dobrze, ale przynajmniej walczyłam do końca.
Z Kwakofobii dwa dowiedziałam się, że w zawodach nie chodzi jedynie o wygraną. I że kaczki lubią ogórki.
W każdym razie chcę usłyszeć wszystkie wasze opowieści. Do zobaczenia! Cześć! Pa!
Chwileczkę! Jaki masz rozmiar? Ucieszą się.
Jesteś gotowa? To będzie nasz ostatni zjazd w tym roku. Zabawmy się!
W końcu babcia jest w swoim żywiole. Hej! Zaczekaj, piracie śniegowy!
O, o, o! O, o! O, o!
<laughs> To dopiero była wywrotka!
Nasze sportowe geny na pewno ominęły jedno pokolenie. <laughs>
Nic mi nie jest!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Platformy N C plus Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Tłumaczenie i dialogi polskie Julia Zduń. Dźwięki montaż Maciej Brzeziński. Kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska. Wystąpili Joanna Pach-Żbikowska, Jagoda Stach, Agnieszka Kudelska, Brygida Turowska, Karolina Kalina-Bulcewicz i inni.